Dzień dobry wszystkim, cześć. Dzisiaj pokażę Wam, jak będę ścinać pigwowca japońskiego. Myślę, że już jest na to pora, ponieważ już mamy pąki, już wychodzą za chwilę, widać malutkie listki. Mamy dzisiaj luty, dziesiąty luty, także jest siedem stopni na plusie, także biorę się do pracy. Zapraszam na film. Tutaj właśnie widać, jakie mamy pąki. Tutaj już, a tu mamy już liście. Wychodzą. Najpierw zacznę od wycinania takich dzików, dzikich wilków, jak to się nazywa. Tutaj jak na załączonym obrazku. Wypróbuję nowy sekator, czy nożyce, nie wiem, jak to się nazywa. Zobaczymy, jak będą cięły. O, udało się. Teraz tutaj jest bardzo dużo tych właśnie, ja tutaj nie podejdę. I uwaga, bo one są strasznie ostre. Kolce mają, można się pokaleczyć. Tu mam asystenta, mi pomaga. Bo sama to bym sobie chyba nie poradziła, nie? Dobra. O, tutaj tak samo. To też jest takie, widać, że ani nie ma pąków, ani liści. To to jest tutaj bez sensu, to trzeba powycinać. Tu to tak samo. To też. Tutaj tak samo jest bez niczego, ani nie ma pąków. Niepotrzebne to. Tu widzę, że jedno na drugie wchodzi. To też muszę odciąć, żeby miało więcej światła i swobody. Tutaj to się tak położyło, to może być, ale tutaj jeszcze takie małe. To chyba też odetnę. Tutaj jest też bezsensowny, który widzę, że nie powinno to być. I to też odetnę. Tu też jedno na drugie wchodzi, nie?
No. I tutaj też odetnę taki kawał, żeby... To są takie kolce jakieś takie szpiciaste. Tu. Tutaj te końcówki też. I jeszcze tutaj może też mi się to nie podoba. Ten ciachniemy tu. Może jeszcze. I jeszcze może z tamtej strony podejdę. Bo nie podoba mi się tutaj te szpikulce. Tu. I może ten czubek też troszeczkę, żeby takie nie latał. Ok, teraz może podejdziemy jeszcze do drugiego. Tak wygląda mój drugi pigwowiec. Tutaj wyraźnie widać, jak jest skierowany do światła, bo tutaj jest siatka cieniująca od strony południowej. Także widać, że on po prostu się wychyla ku słońcu. Także naprawdę tamten pierwszy był w słońcu typowo, bo słońce ma od strony południa i widać, że normalnie stoi w miarę prosto, a ten się wygina do słońca. Tutaj też zacznę od tych takich brzydkich wilków. Tutaj, tu takie malutkie, jakieś cienizna niepotrzebne. Tu też widzę, że kiepsko nie ma tych pąków. Tutaj odciacham, żeby więcej było światła. O, tutaj za gęsto w środku. No i tutaj widzę na tym krzaku, ta cała góra jest właśnie, nie ma ani pąków, niczego, tylko są takie kolce, ciernie. Także wszystko będę obcinała przed pąkami. Tak, tu może teraz. Ten tutaj chudy. Ciachniemy. Ten tutaj wychodzi. Ten mi się nie podoba też, bo tak wchodzi jedno na drugie. To ciachniemy. Tutaj jeszcze.
To jeszcze to jakieś zasuszone, że się samo ułamało, takie suszki. Czekaj, to też jest niepotrzebne. No i to też wchodzi jedno na drugie. To ja myślę, że będzie już. Tu jeszcze taki chudy. Dobrze, to by było na tyle. Także dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania dalszych moich filmów. Będę pokazywać dalej, jak, jak te kwiaty będą kwitły na tym pigwowcu, a następnie jak będą owocowały. Także będziemy obserwować, jak się zachowa. Także dziękuję, pozdrawiam i cześć.